А, у, вы тоже, здравствуйте здравствуйте. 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 Можете тоже все вместе да, тогда встать? Да, да. Раз. Янка, а, ты да. а? А, а, Не будешь? А а, а, а. Писала, а что только... Я, -то, -то. mm -hmm. я вам микрофон так, так, и, так, да. Да. Ну что, чтобы, пускай все вместе и будут здесь, да? И по очереди, да? Или или выповеди может быть? Или выповеди, чтобы не зачем. Да нет, как хотите, вы говорите сколько, а мы выберем Nie, nie, ale trzeba zapytać się. pana ambasadora, Aha. o której godzinie wyjeżdżamy stąd na cmentarz. A no to to jest, ja cmentar. nie znam, to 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 tak. jak wy to Proszę, na wierdol. Nie da. wyjedziemy, to tak. nas z, z, z was tak? Z z z was zacząć. Zacząć Przepraszam, panu. niski pakój. A towary ścian, a towary żyteli, którzy сегодня przyszli siedzka, służyć takon miejscu героicznej, soldackiej śmierci komandiera III ukrainskiego biurowskiego, przeznaczonego biurowskiego fronta generału armii ukrainu, generalnego czmińskiego. Ja mówię ja na rossyjskim języku, bo tam już tam mienia w tamtym czasie nauczyli w szkole tego języka, a tu teraz mówię po prostu poduszami na tym języku. Ja przedstawiaję wszystko nasledia polskiej weterany II wojny światowej, z którym my śmiało, miesięcznood przyjeżdżali i pakłaniali. To mu jesteś, to mu światu mu mnie gorka i mnie wstydnia. Eta prosto udar, gordost, majewo, sławęsko, polskiego naroda. to mięso. Też to zdjęwali, te szowiniste. я уверен, что они не все талаки. Потому что нормальные талаки по душам не сделали этого страшного образца, который всегда сегодня есть. Но я уверен, что такие поляки, как мы, которые не всегда были с русскими, будем с делегацией Polsolsztwa Federacji Rosyjskiej, żeby dokazać, że jest takie pałacy, które jest garżus, o tym, że my Słowianie, my pałacy, które powtarzają wszysto, jakarimi słowiańskie Polakie, a Dino i Puti dla Polszy. Dziewiętnadca to, dwaca i dwaca to torze, to, w, w gadach, w wiekach, że to polski naród, z możliwych, swobodnych żyć, przede w w bractwie z wsiemi, sąsiadami, no preżdży w z rasy, z, z rustym narodem. U Polaka всегда uh, taki z kiem w mieście. Ili z i z Germancami, ili z ruskimi. My governorimy którzy siewodnia, odkrywają dzieła, dzieła dla polskich narodników. E to narodowa demokracja. Романа Гнусского, который изучал Калахов, что Калахам только надо вместе с русскими друзьями. То есть Черняховского и... все-таки вы героем считаете, я так понимаю? Очевидно. Для нас это герой. Благодаря его смерти и смерти около миллиона советских воинов, которые погибли на польской земле, жить это было после 1945 года, в мире. Я даже не родил себя после 45-го года, если бы Сталин не победил Гитлера. А сегодня повторяем это все и нашим делом. to tak jest dla nas i dla młodych takim też się da. Proszę paści opuścić na pomniczkach wazelu. już kwalczyk, ja tym Pensjonie ja ja Saudara можно сказать, уже старик. Ну, общество я... сказали, вы общество, вы сказали, возглавляете полковнику, да? Да, я дослужил в армии звания полковника. Mm -hmm. Сегодня работаю, делаю в нескольких общественных организациях польских. Прежде всего в обществе наследия польских ветеранов Второй мировой войны. Mm -hmm. Dziękuję. Ja to po polsku i z prośbą o przekazanie, że mówię to w imieniu tych świadomych Polaków, którym jest wstyd za to, co władza, która rządzi w Polsce, robi takie barbarzyństwo. Jest to wstyd. My się wstydzimy za nie za naszych rodaków, za Polaków, bo Polak, Polacy tak nie postępują. Jesteśmy Słowianami i nasza kultura każe szanować miejsca pamięci po zabitych, zmarłych, tych, którzy zginęli, zwłaszcza przy oswobadzaniu polskiej ziemi. Pola, wielu Polaków by zginęło z rąk okupanta niemieckiego, gdyby właśnie nie Armia Czerwona, gdyby nie tacy żołnierze jak Czerniachowski. Nam kłamią w mediach, gdzie się tylko da w instytucjach państwowych, które powinny pamięć kultywować i mówić prawdę, takich jak IPN. Kłamią na temat generała Czerniachowskiego, że był katem, był zbrodniarzem wojennym, że walczył z armią Krajową, kiedy to on z żołnierzami Armii Krajowej walczył o Wilno. Przecież to jest prawda historyczna, ale niestety nie mamy dostępu do mediów. Możemy tylko w tej formie wesprzeć, solidaryzować się z Wami, z braćmi Słowianami i bardzo Was prosimy. Nie, to nie jest nasza robota, to nie jest robota narodu polskiego, bo my tak nie postępujemy z grobami. Wiemy, że Wy szanujecie nasze groby, naszych żołnierzy w Rosji i bardzo Was prosimy, żeby nikomu do głowy nie przyszło odwetu. To nie my zrobiliśmy, to jest robota tych, którzy nienawidzą i nie chcą, żeby Słowianie ze sobą współpracowali. Zamiast się zająć współpracą, handlem, yy, gospodarczą współpracą, to yy, nam się wyciąga jakieś sprawy zaszłości, że jakiś żołnierz strzelał do drugiego żołnierza, kiedy teraz trzeba pracować nad pokojem, żeby nie doszło do kolejnej wojny. No niestety, mamy takie rządy i bardzo was proszę, przekażcie wszystkim w Rosji. To nie Polacy zrobili. My się tego wstydzimy. To są ci, którzy chcieliby chyba, żeby tu znowu Niemcy wrócili. Im smakują marki, wcześniej marki, a teraz euro. Oni nie chcą polskiej złotówki, to nie są Polacy. Jeszcze raz powtarzam. I z naszymi kolegami, my się narażamy wśród tych mediów. My kariery nie zrobimy już w Polsce, bo my stanęliśmy po niewłaściwej stronie, nie jesteśmy poprawni politycznie. Ale nam nie zależy na karierze, nam zależy na prawdzie. Naszym obowiązkiem polskim, Słowian jest pamiętać o tych chłopcach, którzy tu ginęli, żołnierzach. Славомир Мир Рух Суверенность Народу Польского. Славомир Мир Славомир Слово Мир Андрей Заксевс. Провожу это Рух Суверенность Народу Польского, Рух Народовый, А сейчас запишем А могли бы вас попросить, чтобы вы подошли вот и посмотрели туда вот, что осталось от памятника? Можете просто посмотреть, мы под съемки сейчас сделаем такие zdjęcia, в шибирке A co chciała jeszcze od pamiętnika, że od pomnika nie ma, tak? Pomnik zniszczony. W... Przedsiębiorca uratował z Rosji y, plakietę, mhm. wywiózł y, wywióz, y, i te tablice. Płaskorzeźba? Tak, płaskorzeźbę, tak, tak. Do Rosji? Do Rosji, tak, tak. Tutaj władze samorządowe wydały mu to, co było w depozycie, tę plakietę mhm. generała. Jak nie No proszę 5 minut, dobra, nie trzeba więcej, że żeby, żeby my jesteśmy tutaj jako solidaryzujemy się z Panem, z narodem, którzy przydawali te. Natomiast jak pan czuwa, czy budzi się w panu chęć odwetu, żeby w Rosji też niszczyć pomniki tam, gdzie były jakieś nasze polsie. No, w no, no, mhm. to nie przychodzi. No Stasiu, możemy? Tak, tak, tak. Tak, tak. Już, to ja powiem. Dzisiaj jest 18, 18 stycznia 2017 roku, Lutego. Lutego, przepraszam. Zgromadziliśmy się w miejscu, gdzie stał do tej pory pomnik upamiętniający miejsce, gdzie zginął generał Czerniachowski, dowódca III Frontu Białoruskiego, który wyzwalał te tereny z Niemców. Byli bardzo tutaj dobrze umocnieni w okolicach Holsztyna. Jest z nami Pan Ambasador Federacji Rosyjskiej. Panie Ambasadorze, co pan czuje w takiej chwili, kiedy pan widzi taką ruinę? Proszę pokaż jak to wygląda w ogóle, przecież to jest wstyd dla nas. Jak pan się czuje? Ma pan chęć odwetu, żeby tak samo w Rosji postępować z naszymi pomnikami, naszych żołnierzy? Oczywiście nie ale oczywiście, że żadnych... Захолович, жизнь зоит во ведь в І в, исковых, в, гробов, в И вам надеяется, что, что поиски с газа и подъезд по że takie przypadki, wynie, zniesienie pomników, wreszcie działają jak największych. Panie ambasadorze, żyjemy w takich czasach i w takim momencie takiego napięcia militarnego, wreszcie, że w mediach przynajmniej, że szykujemy się jakby do wojny, żebyśmy sobie, że mamy sobie skoczyć do gardła, bo już tutaj mamy wojska obce amerykanie za oceanu sprowadzili, bo nasze zostały zrujnowane, że podobno nam zagrażacie. Coś się zmieniło? Trzeba, Trzeba żeby my wszyscy zaspokoili. Tak, to znaczy, żeby nas. Nie ma żadnego zagrożenia, nie ma żadnej perspektywy wojny. No. No ale no, w mediach słyszymy na okrągło, to niektórzy moi znajomi się pytają, czy już magazynować żywność, czy, czy zbierać opał, czy no, szykować się do wojny, bo no, jak takie potężne siły wkroczyły z czołgami do nas, tylu, tylu Amerykanów, którzy nie znają ani polskiego, naszej kultury, w ogóle nie wiedzą, gdzie są. Spokojnie, spokojnie, panowie, spokojnie. Co mamy zrobić? No nie maski przeciwgazowe kupować już, schronu szukać? Ja nie wiem, dlaczego to piszą że ci, którzy to piszą, nie wierzą w to, co piszą? Czyli jakieś zlecenie dostają? Tak, to jest potrzebne. Spokojnie. Zlecenie jest. Spokojnie. Zlecenie. Aha. Spokojnie. spokojnie rozumiem. No, no spokojnie. Tylko no pan minister, pełniący rolę ministra obrony narodowej, pan Macierewicz cały czas mówi o wzmacnianiu wschodniej flanki. A ja się pytam, dlaczego nie zachodniej? Bo przepraszam, mamy już z terenu Niemiec wojska niemieckie na terenie Polski, bo rosyjskie były niedobre. Przepraszam, jako ambasador. A, nie może pan, rozumiem. Nie mogę komentować naszego pana ministra. No ale. Wasz minister obrony chyba by takich rzeczy nie, nie, nie mówił. To znaczy nie, nie słyszałem przynajmniej, żeby nawoływał wręcz do wojny jakoś. A staram się śledzić te informacje, co nas dotyczy. Czy no, ja wiem, że to się nie, nie, nie uprzedza często, ale jak to jest w języku dyplomatycznym? Staramy się trzymać podejścia spokojnego. Rozumiem. Czyli ale jesteście za tym, żeby z nami handlować, żeby z nami współpracować, czy... Czy chcecie nas, no, powiedzmy, zająć, bo wam się podoba nasza ziemia? No bo tak, yy, patrząc to, nawet co prezydent. Zawsze, za, zawsze byliśmy i jesteśmy za utrzymaniem normalnych, dobrosąsiedzkich, wzajemnie korzystnych stosunków z naszymi sąsiadami. Właśnie, my też. I pozostajemy... No, my też mamy taką nadzieję. Panie ambasadorze, składaliśmy Wam wyrazy no, współczucia w związku z tragedią chóru Aleksandrowa, bo wiele razy byliśmy na koncertach tego chóru, wiele, wiele wzruszeń przeżyliśmy z tym, z tym chórem. Jak teraz wygląda sytuacja? Czy jest jakiś komunikat oficjalny w związku Chór z tą katastrofą? Odłożony już miał pierwsze wystąpienie i będzie występował podczas, podczas uroczystości w związku z Dniem Obronice 23 grudnia. A czy coś wiadomo na temat katastrofy? Czy to był wypadek, czy to coś innego? było? Rozumiem. No, składaliśmy kwiaty pod ambasadą, staraliśmy się jakoś solidaryzować, bo sobie próbowaliśmy się wczuwać. W samo Boże Narodzenie, przynajmniej u nas, taki cios dla tych rodzin, to jest takie uderzenie jakby w serce, tak poczuliśmy, że to nie, nie mogło być to jakoś przypadkowe, tak, tak nam się wydaje, bo wiemy, że no, wielu, ale to jest takie autentyczne od nas tak od dołu, nie organizowaliśmy się spontanicznie. Zwłaszcza, że wielu z nas i słucha do tej pory muzyki. W internecie jest bardzo dużo właśnie tych materiałów. Panie bad, ambasadorze, odnośnie... Pan mówi spokojnie. To bardzo, bardzo się cieszę, tylko w 1939 roku nasi sojusznicy nas tak uspokajali. Spokojnie, spokojnie. My, my, to, my wam pomożemy w razie czego. No i tak było, że zostaliśmy rozebrani. Tak. No i pomogli. I nas tak z NATO... Uspokajają, że spokojnie, ale z drugiej strony naszych żołnierzy na Ukrainę szlą. My nie chcemy, żeby nasze dzieci, nasi chłopcy przelewali krew niewiadomowi Mieczajkowi, czy ich interesów i kogo. My chcemy pilnować swoje ziemi, a przede wszystkim no, chcemy się rozwijać. I z drością patrzymy, że Rosja się rozwija. Pomimo embarga, pomimo tych restrykcji, jak to jest, żeby się rozwijać? Na jakiej to zasadzie jest? Że bez kredytów takich wielkich zagranicznych i bez tej wielkiej pomocy żywnościowej, nieżywnościowej rozwijacie się? Bo widzę, że i rolnictwo wam się rozwinęło dzięki temu embargu. Jesteście w miarę samowystarczalni. Jak to jest? Co robicie? Może macie, nie wiem, może jakieś kolonie macie, bo wiem, że obcy... O, no dobrze, Myślę. ale chciałem pana ambasadora, sposób na to, żeby kraj się rozwijał, pan powie, bo może by podpowiedzieć naszym władzom. Oj. Spokojnie, spokojnie. No, tak, spokojnie, normalnie. Czyli robi swoje, spokojnie, tak? robi, swoje. robi swoje. Robi swoje. No Ja troszkę za pana ambasadora, bo wiem, że za chwilę panu zarzucą, że pan się wtrąca w nasze sprawy wewnętrzne. Ale no my naprawdę chcielibyśmy tak się rozwijać jak nasi bracia Słowianie. A jakoś tu u nas tego nie widać. Młodzież nasza wyjeżdża za chlebem szukać, kiedy tu jest mnóstwo pracy, jakby się chciało poszukać naprawdę jest co robić, natomiast no, brakuje cały czas tych środków do życia. Jest nas w tym roku no, mniej trochę niż poprzedni, bo ze względów ekonomicznych a To jest y, prosta sprawa. A miało być tak cudownie w tej Unii Europejskiej. No. Dlatego patrzymy z na Igrzyska, na olimpiady. To co wy robicie? W kosmos wysyłacie ludzi, statki, nowy, nową broń. Y, no właśnie ten podobno taki, przepraszam za to wyrażenie, ale to słyszę od wrogów, że ta Rosja zapyziała taka, e, no można powiedzieć e, z tego komunizmu, no, z, te, z tej biedy jakoś dziwnie funkcjonuje i dorównujecie, a czasami nawet przerastacie technicznie e, te potęgi. Spokojnie, mamy, mamy własne problemy. No, właśnie. No, tak. I sobie radę. Dobrze. Mamy, no, mamy jeszcze marszutę. Dobra. To dobrze. Czas. Wszystkiego dobrego Idziemy. Panią Batonową. Dziękujemy. Paskowę, tam będzie cytatelem mineralogicznym na cmentarzu. Dzisiaj, którego To muszę prosić jeszcze Panią, która. Czerwonej, tych, którzy są tutaj pochowani na tym cmentarzu, wszystkich okolicznych i w całej naszej ojczyźnie. Chrześcijańskim obowiązkiem jest o nich pamiętać, także w modlitwie, żeby Pan Bóg im wynagrodził te wszystkie cierpienia, wszystkie trudy, kaźń i odpuścił wszystkie winy. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź Królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie taki na ziemi, chleba naszego powszedniego, daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczny odpoczynek raczy im dać panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.

Пока Господи общих рабов троих, друзей и воинов на поле в ранних Прости им предрешение вольные и невольные. И даруй царство. Вот что Дорогие друзья, спасибо большое всем, кто принял участие в Dziękuję bardzo. naszym w to bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. w celu Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.